Cześć! E, witam Was po raz kolejny, e, tym razem z Niemiec. E, dziś odwiedziłem Schwäbisch Alb, e, czyli Jurę Szwabską. Jura Szwabska to niezbyt wysokie pasmo górskie, które ciągnie się na długości przeszło dwieście kilometrów i ma szerokość od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu kilometrów. Jest wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO i najwyższy szczyt Jury Szwabskiej nieznacznie przekracza tysiąc metrów nad poziomem morza. Jeżeli chodzi o dokładną lokalizację, to w tej chwili jestem w Parku Przyrody Górnego Dunaju. No i tutaj przede mną właśnie płynie rzeka Dunaj, a tutaj na zboczach wzgórz widać wapienne skały, tak jak przystało na Jurę. Główną atrakcją, jaką zamierzam dzisiaj odwiedzić, jest jaskinia Kolbinger i później zamierzam jeszcze troszeczkę pospacerować i poszukać jakichś fajnych miejsc widokowych. I w tym miejscu trasa odbija w prawo od ścieżki rowerowej i teraz już pod górę będę szedł do, szedł do jaskini Kolbinger. Droga jest dość mocno zarośnięta, więc wygląda na taką, która jest dość rzadko uczęszczana przez turystów. Zaczyna powoli robić się ciepło. Nie wiem, czy to z tego względu, że na dworze robi się cieplej, czy po prostu przez to, że idę cały czas pod górkę. Jakby nie było, plusem jest to, że e, idę przez las, no i cień daje no taki fajny chłodek. Tutaj mam przed sobą kolejną przeszkodę do pokonania. Robi się coraz stromiej i coraz bardziej kamieniście. Nawigacja, za którą szedłem, zaczyna się troszeczkę gubić i nie jestem pewny, czy idę teraz w dobrym kierunku. No ale idę przed siebie, to nie są jakieś duże wysokości, duże dystanse, także nawet jeżeli gdzieś tam pomylę drogę, to łatwo będzie w miarę zawrócić.
I docieram na miejsce, teraz idę taką szeroką, główną trasą prowadzącą do jaskini. Jak się okazało, przed chwilą szedłem jakimiś takimi bocznymi drogami, no, które finalnie może były ciekawsze. No i tutaj na miejscu widzę, już jest sporo ludzi, sporo turystów, także, także jest dobrze. Tutaj widzę, że też jest jakieś schronisko Kolbinger Hütte. I przed chwilą zobaczyłem, że centralnie pod schroniskiem znajduje się wejście do jaskini. Rozmawiałem z panią ze schroniska i dowiedziałem się, że dopiero za pięćdziesiąt minut będę mógł zakupić bilet i wejść na dół do jaskini. Także tutaj sobie poczekam pod samym schroniskiem. Jest tutaj całkiem przyjemnie. Sporo osób zajada kiełbaski, pije piwo czy, czy jakieś napoje. Także na spokojnie sobie tutaj poczekam i może jeszcze coś zjem. Bilet już zakupiłem, koszt to trzy i pół euro i za chwilkę będę wchodził. No, sporo schodów tutaj mamy. No i tutaj jest już takie pierwsze przejście, ale jaskiniowe.
Genau. Ja, ich habe das aber ja auch gut an der Hand. So, jetzt hältst du mich dich kurz nur an mir fest, ne? Geh mal an den Stein. Genau, und hier deine große. Ja, deine Dino-Höhle. Jetzt weiß ich, was ihr meint, ihr könnt nicht drin alleine gehen.
O, idziemy teraz na górę. Ogólnie z takich ciekawostek to dziewięćdziesiąt metrów jaskini jest udostępniona dla turystów do zwiedzania. I jaskinia zamknięta jest od października z tego powodu, iż zimują tutaj nietoperze i jest takim ważnym miejscem związanym z ochroną tych zwierząt.
I tutaj mamy taki podział. Od góry są stalaktyty, a tu od dołu stalagmity. Tutaj mamy takie miejsce, że muszę się trochę schylić, żeby nie uderzyć głową. Także w niektórych miejscach trzeba trochę uważać. No dzieci tutaj pod tym względem mają dobrze, no. O, tu jest dość takie fajne miejsce. Dużo tych stalaktytów, stalagmitów. Już kiedyś nie wiedziałem, czym one się różnią, ale no dzisiaj od-, odświeżyłem sobie tą wiedzę, której od bardzo dawna nie używałem. No i teraz trzeba ostrożnie tutaj schodzić. I już wyszedłem z jaskini. Taka wycieczka to jest około dwadzieścia minut z przewodnikiem. Można też oczywiście tam chwileczkę dłużej zostać w tej jaskini, jeszcze powyżej tych dwudziestu minut posiedzieć i pooglądać te stalaktyty i stalagmity. Ale ja już wyszedłem i poszukam jeszcze jakiegoś fajnego punktu widokowego. I punkt widokowy znajduje się właściwie obok.
Wenn er ganz bei dir ist, machst du immer so. Nein, das ist dann scheiße.
Jeszcze złapię kadr z trochę bliższa. O, z tamtej miejscowości przyszedłem. Zmierzam teraz w stronę miejscowości Mülheim am Donau, czyli Mülheim nad Dunajem. No i tak ogólnie teraz będę szedł górami, tymi pagórkami, będę szedł górą, także po drodze może też zobaczę coś ciekawego, kolejny jakiś fajny punkt widokowy. Przeszedłem teraz jedną, przeciąłem teraz jedną większą ścieżkę i szedłem na kolejną taką dosyć wąską ścieżkę leśną. No dosyć taką wyślizganą, bo te kamienie są dość tak mocno ubłocone i trzeba uważać. No i idę, co jakiś czas mijam jakichś ludzi, turystów, także nie jest tutaj też jakoś pusto.
No, ludzi jest sporo, tym bardziej, że dzisiaj w Niemczech jest święto, także wiele osób spędza podobnie jak ja święta na świeżym powietrzu, na łonie natury. No i zmierzam dalej. Jak coś ciekawego zobaczę, napotkam, to oczywiście postaram się nagrać. No i tutaj po drodze zupełnie przypadkiem natrafiam na taką drugą jaskinię.
Und dann habe ich gedacht, jetzt muss ich noch zu machen und tun. Dann habe ich immer gedacht, ich muss schon mal
O, i tu chyba też są bilety do kupienia.
Und dann habe ich gedacht, naja, jetzt warte ich mal und dann kommt das Moos dazu. Und
Ale odpuszczam, jedna jaskinia na dzień wystarczy. <laughs> A tutaj mamy widoczek na drugie miasteczko. Jestem już na dole w miasteczku. Powoli będę wracał do domu. Kończę na dzisiaj moją krótką wycieczkę. Widzimy się oczywiście następnym razem. W planach jest jeszcze sporo różnych ciekawych projektów. Także zapraszam do subskrybowania, lajkowania, zostawiania komentarzy pod moim, pod moimi filmami i widzimy się do następnego. Cześć!